Nie udało się, chociaż widać uśmiech na mojej twarzy, ponieważ nie jest to z niechęci naszych studentów, a raczej z braku możliwości przerobowych krwiobusa. Studenci naprawdę dopisali. Jestem po prostu bardzo dumny z mojej uczelni i ze studentów. Krew jest ważna dlatego, że krwi nie możemy wyprodukować sztucznie. Musi powstać w ciele człowieka, musimy od tego człowieka ją pobrać. Krew może oddać każdy zdrowy człowiek, który nie posiada chorób przewlekłych, które mogłyby go wykluczyć z takiej donacji. Zainteresowanie studentów, szczególnie kierunków medycznych, jest ogromne, bo oni zdają sobie z tego sprawę, pracując bądź chodząc na praktyki, widzą cały czas pacjentów, którzy potrzebują tej krwi. Ale jeżeli chodzi o inne kierunki, takie jak bezpieczeństwo narodowe, pedagogika, również się zgłaszają.
Regularnie oddaję krew. U siebie w Słupsku zostało mi chyba dwa razy, żeby zostać honorowym.
Studiujemy fizjoterapię, bo zawsze nas interesowała ta pomoc innym, dlatego też stwierdziłyśmy, że pójdziemy oddać krew.
Tak, jak nie w inny sposób możemy pomóc, no to chociaż w taki zawsze chociaż trochę wspomożemy. A no fajnie, że w ogóle uczelnia wyszła z taką inicjatywą, no zawsze dla nas to jakiś plus.